Udało nam się dotrzeć na stację autobusową. Wyjeżdżamy z para numer pięć? pięć, nie?
Cztery.
Albo cztery. Um, niestety byliśmy w takim, w takim pośpiechu byliśmy rano, że zapomnieliśmy kupić e, kremu do opalania, więc
Wziąć, czyli kupiliśmy.
kurwa, to zaspany jestem. Zapomnieliśmy wziąć, czyli kupiliśmy rano taki za dwadzieścia pięć e, ichniejszych szekli. No my się nie spalimy, chociaż tyle. On, on...
No, bardziej się nie spalimy.
Ty patrz, kiedyś cena, kiedy, kiedyś cena była dwadzieścia jeden, a my kupiliśmy za dwadzieścia pięć.
Ale taka inflacja przyszła, że musieli zmienić ceny.
Pa. Dobrze? Grubo. No, to mamy. Czekamy na busa jeszcze tak z dwadzieścia pięć minut, albo dwadzieścia, gdzieś więcej. On tak przyjeżdża, przyjeżdża pię-, za pięć, nie?
No wczoraj przyjechał tak za piętnaście, powiedziałabym.
No. Dlatego czekamy na busa i, i, i ten. I ten bus nas zabierze prosto do ten, do... Do...
Albo ci ludzie za nim jechali.
Ein bokek. Ci, nie? Którzy tam stoją. Bardzo dużo ludzi jest, ale...
Turyści.
Tak. <laughs> Ale ci sami ludzie pewnie z, bo, um, z tej samej stacji jedzie drugi bus, który jedzie do Elia, to tam w sumie jest lotnisko, nie? To jest też jedno z takich dużych miast, także miejmy nadzieję, że ci wszyscy... O, idą chyba, patrz.
Idziemy zobaczyć, czy nasz nie przyjechał.
O, zobaczmy.
Bo on trochę wcześniej przyjechał.
Idziemy z zobaczyć, który przyjechał. cztery, cztery, cztery. E, do Eliatu, do Eliatu, no.
Coraz bliżej, coraz bliżej.
Coraz bliżej, nie? Dobra.
O, <laughs> idzie, idzie kolega z tym skałachem.
To nic. Kilka kałasznikowy mają tutaj. My już w busie ee, nad Morze Martwe. Ein bokek. Trochę wolno to idzie. Parę, parę korki są.
Tłoczek jest, to jest wyjazd do autostrady.
No, korki są trochę. Wjechaliśmy właśnie z Jerozolimy. Wjechaliśmy na autostradę. I, i, i co? Jesteśmy już po stronie West Banku. Sami Żydzi naokoło. O, a jest okej, jedziemy, jedziemy prosto.
Hej.
Dotarliśmy nad Morze Martwe. Jak to wygląda? Jest bardzo gorąco. <clears throat> Zaraz się będziemy smarować olejkiem.
A to jest woda, żeby się umyć.
Ech. Tutaj żeby można się umyć, to jest woda. Tak to się to prezentuje.
No. Naprawdę jest bardzo gorąco. Nie sprawdzałem jeszcze jest stopni, ale trzydzieści pięć to jest przynajmniej, no. Super gorąco. Tutaj hotele za nami. Przy plaży. Dużo tych hoteli, widać, że jakieś resorty. Tak, tam, tam gdzieś żurawie budują się, tak. No to nic, idziemy. Idziemy, tak.
Ja muszę się najpierw opalić, kochanie.
Dobra, no to nic. Opalania ciąg dalszy. Idę w tym momencie po błoto. Do... <laughs> Dziwnie to brzmi, ale idę po błoto do sklepu. Eee, z tego co słyszałem od ratownika tutaj na plaży, kosztuje ono jakieś piętnaście, dziesięć piętnaście szekli. Jakieś, nie wiem, dwa trzy funty. Także spoko. Nasmarujemy się błotkiem. Mało tu ogólnie osób się nasmarowuje błotem, ale, ale skoro jest dostępne i można, to czemu by nie spróbować nie zrobić tego. Eee, Edytę w sumie opaliło już dosyć grubo. Nie tak słabo, jak widać. Ale mnie ogólnie strasznie słabo to słońce bierze. Eee, zobaczymy, posiedzimy też pewnie z dwie godziny. Zobaczymy, czy, zobaczymy, czy mnie w ogóle cokolwiek złapie, czy nie. I się przekonamy. Dobra. Błotko kupione. Kosztowało mnie to bardzo mało. Kupiłem dwie paczki. Jedna paczka ma, e, ma jakieś trzysta gram, trzysta mililitrów tego błota. Jedna paczka kosztowała mnie jakieś pięć szekli. No, pięć szekli, dokładnie pięć szekli. Tak to wygląda. Zaraz się ten nas-, nasmarujemy. Będziemy wyglądać chyba jak, <laughs> jak tutejsi, nie no, żartuję. Ale no. To się widzę, ludzie smarują. Teraz jest nasza kolej też. Lecę do, lecę do Edyty. No tam gdzieś leży. Tam gdzieś leży pod tymi leżakami. I tak, tutaj ludzie, ludzie sobie leżą na wodzie. Jak to nad Morzem Martwym. Chillują. Dobra. Lecimy. O, tutaj widać jak ile to ma soli w sobie. Sama sól. Ja przed chwilą byłem w tej wodzie i mi trochę naleciało yy, na usta. I kurde, no masakra. Nie to, że taka strasznie niedobra ta woda, tak jakby, nie wiem, miała w sobie bardzo dużo jakichś minerałów takich. Nie, nic, nic przyjemnego, nic przyjemnego. Uważajcie, jakbyście kiedyś byli tutaj, to żeby, żeby wam trochę tej wody nie leciało na usta, bo to jest masakra. No, dobra, jestem już prawie na miejscu, zaraz coś nagramy.
Ostatnie chwile e, morze, nad Morzem Martwym. Leżymy sobie, opalamy się. Posiedzimy pewnie tutaj jeszcze z trzydzieści pięć minut, czterdzieści. Pójdziemy szybko do sklepu, e, w którym kupiłem e, błoto. <laughs> Tak to naprawdę to dziwnie brzmi. Maskę błotną. No, no ale błoto, nie? <laughs> Jakby nie było. E, i jedziemy do tego sklepu, bo tam było dużo, dużo, dużo różnych produktów było właśnie takich pod, pod, e, pod dbałość skóry, dobrze mówię? No. Tak, jakieś produkty do skóry, jakieś kremy, maści i tak dalej. Edzia właśnie mu mówi, żebyśmy zobaczyli tam, co tam jest, no nie? Ja ją trochę nakręciłem. <laughs> Ale fajny sklepik, no. Yy, wejdziemy tam, zobaczymy, co będzie. No i co? Yy, busa mamy o której? O, o, o trzynastej czterdzieści cztery dokładnie. O trzynastej czterdzieści cztery mamy busa. Nim prosto jedziemy do Jerozolimy. W Jerozolimie pewnie sobie coś zjemy na stronie wiadomo której. Yy, na stronie mięsnej, bo tam <laughs> na tej, której jesteśmy, to, to ciężko dorwać jakieś, jakieś mięso.
Mięsnej.
No, dlatego tak. No nic. Jeśli jeszcze, jeśli tutaj jeszcze pochillujemy, ja niestety stoję tutaj na cieniu, bo sobie, za, bo ja, bo sobie zapomniałem, kuźwa, ym, moich klapek. W, takich, w takim byliśmy pośpiechu z samego rana, niestety. No ale nic, zdarza się. Bardzo gorący piasek, dlatego naprawdę, no, ale to jest, tak, to jest taka niby sól, sól y, zmieszana z piaskiem, ja bym tak powiedział. No, ale tak jak mówię, ostatnie chwile, Edzio sobie leży na dole i tyle. My już wracamy z morza, zmęczeni trochę, bo słońce z nas wyciągło dużo. Ech.
Z nas?
Ciebie nie?
Nie.
No mnie ze mnie wyciągło, ja zmęczony jestem.
Ja mogę sobie jeszcze poleżeć.
O, Edyta mogłaby leżeć, ale mi to już wystarczy.
Ale ja nie wchodziłam do wody. Ja raz tylko raz wchodziłam.
Mogę weszło raz, no ja wszedłem chyba dwa, trzy, dwa, dwa, dwa razy chyba. No, ale fajnie było, co?
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie było, nasmarowaliśmy się błotem. <laughs> e, no i co?
No.
I teraz do domku wracamy. A czy no, jeszcze pierwsze do Jerozolimy.
Zjeść coś.
Coś tam zjeść sobie, jakoś może coś jeszcze kupić. Zobaczymy. Dzisiaj, dzisiaj wydaje nam się, że szybko wrócimy do domu, bo, bo trzeba się wyspać na jutro, bo będzie długo, bo będzie jutro bardzo długi dzień.
Musimy się wyspać na jutro. Śmieci wynieść.
Trzeba śmieci wynieść i wszystko dokładnie. Trzeba śmieci wynieść i ten... No i to tyle. Nie chcę, znaczy no, że nie chcę, nie, że nie chce mi się gadać, ale No taki człowiek zmęczony, że nawet nie wie, nie może skleić dwóch zdań, kurde. Przerąbane. A czy no? Ja tak mam. Pewnie Edyta nie, bo Edyta mogłaby leżeć cały dzień.
Ja bym mogła leżeć, ja bym mogła leżeć.
No, widać, ją spaliło trochę tutaj na barkach. No, mnie tak, mnie tak sobie trochę mniej, bardziej, mnie bardziej sobie na twarzy.
Jak się leży pod wodą, to co miało się opalać?
O, ty masz, ty masz, się, ty się pewnie urodziłaś taka, że, że wiesz, że, że łatwo ci, że łatwo cię słońce bierze, a ja się urodziłem taki, że mi ciężko bierze.
Trzeba być na słońcu, żeby wzięło.
Dobra, no ale ja siedziałem na słońcu, żeby nie było, ty.
Gdzieś ile ja siedziałam.
Siedziałaś dłużej niż ja, no.
No, no, odkąd przyjechaliśmy.
Siedziałaś dłużej. No.
No bo ja się przyjechałam z nastawieniem, że ja idę się opalać.
No, to prawda.
Oh.
No.
מסעף מצדה למערב.
Tak, tam właśnie jedziemy.
Masada to the west intersection.
Dokładnie.
Lecimy. Dobra, znajdujemy się w Jerozolimie już.
Centrum.
Tak, dojechaliśmy do centrum. Idziemy teraz na stronę West Banku. Coś zjeść, <laughs> bo tam jest tanio. <laughs>
Tam jest mięso.
Tam jest za mięso, dokładnie. Tutaj rzadko, tutaj rzadko można cokolwiek trafić z mięsem. Także idziemy sobie zjeść coś dobrego. Nie wiem, zobaczymy, co będzie. No i co? Tak się człowiek, tak się człowiek dziwnie czuje po tym. E, dobra, spoko.
Nie
E, dziwnie się człowiek czuje po tym morzu. Takie włosy są, bo takie włosy są takie dziwne.
Sztywne.
Sztywne włosy. Skóra taka napięta.
Nie, skóra jest fajna.
Skóra jest fajna, co? Dobrze się w sumie człowiek ogólnie czuje. Ja trochę spałem w autobusie. dwadzieścia minut. <laughs> Przespałem się przez, przez moment. No i co? Idziemy dalej. Zobaczymy, jak się dalej potoczy, co?
No, dobra.
My już wyszliśmy ze Starego Miasta w Jerozolimie. Zjedliśmy po szawarmie, frytki, po mirindzie wypiliśmy. E, teraz kierujemy się w stronę e, przystanku autobusowego. Będziemy uderzać do domu już. Prawdopodobnie jeszcze wstąpimy do jakiegoś sklepu po drodze, bo nie mamy nic do picia. Żeby coś było, jakaś woda czy cokolwiek na jutro. No i w sumie na dzisiaj wieczór, nie? Eee, no i co? Fajny dzionek. Fajnie spędzony od samego rana w trasie. Się nawet, sobie nawet człowiek nie siadł dobrze. No i idziemy dalej, no. Powoli, powoli, ale idziemy. Dotarliśmy na stację autobusową e, w Jerozolimie. Czekamy na naszego busa. Zostało nam jeszcze z dwadzieścia minut. Idziemy sobie po fancie amerykańskiej.
Amerykańskiej.
No i co? Czekamy, aż przyjedzie. I tyle. Jedziemy do domku odpocząć. Może sobie coś oglądniemy.
Śmieci wynieść.
Śmieci wynieść, tak. Albo dołożyć mu. <laughs> No, e, no i tyle.
No.
Nie ma co się rozgadywać. Ostatnie chwile w Jerozolimie. E, opuszczamy to miejsce.
Opuszczamy to miejsce.
Już to, no, już to prawdopodobnie nie będziemy.
Szczęśliwi.
Na pewno w tym roku.
O, to, to jest pewne.
To jest na pewno, tak. I, no i co? Jakie są nasze przemyślenia? Fajnie było. Byliśmy, byliśmy w tym miejscu już dwa razy. W ciągu, w ciągu, w ciągu dwóch dni. <laughs> Dzisiaj i wczoraj w sumie. No spoko. Fajne miasteczko. Stare miasta też takie, żeby się przejść, coś kupić, coś tam.
Typowo turystyczne.
Takie turystyczne. Dużo, dużo sklepów i tak dalej. Ogólnie fajnie. Fajnie coś takiego doświadczyć, zobaczyć i tak dalej. No, ale można sobie określić, że tu człowiek już był, nie? I, i, i tyle, nie?
No, dokładnie. Odhaczyć na mapce.
No, także, także to mamy, to mamy zrobione.
Uważaj.
Idziemy do domku odpocząć. I tyle.
No, spakować się.
Spakować się, zapisać odprawę.
Dokładnie.
Mamy jutro lot koło dwudziestej trzeciej do...
Drugiej.
No, dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, coś takiego. Mamy lot do Mediolanu. I w Mediolanie musimy się przesiąść z jednego lotniska na drugie. Znaczy nie, że się przesiąść, tylko musimy dolecieć na jedno i dojechać komunikacją miejską na drugie w nocy. Dlatego, dlatego musimy się dobrze wyspać dzisiaj. Będzie długi, długi dzień. No nic.
Tak, trzeba się napić Red Bulli.
Pewnie będziemy coś tam, coś tam pewnie będziemy walczyć, nie? Coś tam będziemy kminić. No, ale to się dopiero, się dopiero okaże. Nic. My jedziemy do hotelu i odmeldowujemy się.
Dokładnie.
Wiadomo, z ostatniej chwili. Edzi jest bardzo zimno.
W Izraelu, nie? <laughs>
trzydzieści pięć stopni na plaży. Edzi jest zimno. Nie wiadomo, co trzeba robić.
Też
Próbuję ją przytulać. Próbuję robić co mogę, ale dalej jest jej zimno. Jest, li... jest lipa ogólnie, nie?
No grzanie, bo to się tylko kryje.
Ciężko, trzeba, trzeba sobie radzić razem. Może wiesz, pewni siebie wychodząc z domu. No co ty gość, co ty do mnie mówisz? Gorąco, trzydzieści pięć stopni i nie biorę żadnej bluzy. No, <laughs> wyszli i tak skończyli, że im zimno. No. Nic, leci. Już pod domem. Dosłownie rzut beretem. Ech, wysadził nas autobus nie tak, no nie tak jak powinien.
No już mnie zdenerwował ten faktem.
No, tak. Musimy zapierdzielać.
Jestem oburzona.
Musimy...
Complaina <laughs> trzeba zadzwonić, zadzwo- złożyć complaina.
No. No. Ciekawe, czy rozmawiają po angielsku. <laughs> Wątpię.
No, ja też.
E, no.
Ciężko z nimi się dogadać.
No, ciężko. E, widoczek ładny. Bardzo ładny zameczek tam z przodu. I co? Wracamy do domku. Będę z buta jakieś... W sumie niedługo, nie? Ale mimo wszystko, no nie? Powinien nas wysadził sam pod samym domem, a wysadził gdzieś tam nas... Gdzieś tam nas...
Pięć kilometrów dalej.
Nie no, z pięć minut dalej, no <laughs> powiedzmy.
<laughs>
No, ale jest spoko. Ciepło, ciepło jest, bardzo mi się podoba. Edzi też się podoba, ale po prostu ona ma takie niektóre... Ma nie takie niektóre rzeczy, które po prostu ją zdenerwowały tutaj i tyle. Ale ogólnie na plus, na plus. Spoko, co?
No.
No, także jest dobrze.